Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą wzorów możecie wyznaczać sobie współczynnik kierunkowy albo przecięcie się funkcji liniowej z osią OX i OY. Jak dotąd pokazywałem Wam, jak to zrobić na piechotę i tak szczerze to <laughs> ja preferuję tę metodę, bo ze wzorami to jest tak, że jak ma się dostęp do tablicy wzorów, no to jak najbardziej można je wykorzystać, ale nie zawsze będziecie je pamiętać, a jeżeli nie będziecie mieli dostępu do wzorów, no to nie znając innej metody po prostu nie zrobicie zadania. Ale oczywiście wzory są znacznie szybsze, więc pokażę Wam też, jak to zrobić. To zacznijmy od współczynnika kierunkowego. Weźmy sobie taką prostą, tutaj zaznaczę jakieś dwa punkty, które będą miały współrzędne całkowite, na przykład a2, 3 i b minus 2 minus 4. I chcielibyśmy wyliczyć sam współczynnik kierunkowy. I oczywiście możemy sobie robić to za pomocą układu równań, wyznaczyć tylko i wyłącznie literkę A i będziemy to mieli. Natomiast jest wzór. A równa się y2 minus y1 podzielić przez x2 minus x1. I co ten wzór oznacza? Otóż chodzi tu o to, że bierzemy y-ową współrzędną z jednego z tych punktów, odejmujemy od drugiej, a później to samo robimy z x-ową. Tylko jedna ważna rzecz. Jeżeli na przykład zaczęliśmy od punktu A, to y-ową bierzemy jako y2 i x-ową jako x2. Nie możemy tak zrobić, że weźmiemy sobie y2 z punktu A, ale x2 to już z punktu B. Musimy tutaj zachować konsekwencje. No to policzmy ten współczynnik kierunkowy. No to y2 to będzie 3, x2 to będzie 2, y1 to będzie minus 4 i x1 to minus 2. Czyli mamy tak, 3 odjąć minus 4 podzielić przez 2 odjąć minus 2. Minus i minus daje plus, zarówno na górze, jak i na dole, czyli mamy 3 plus 4 to jest 7, podzielić przez 2 plus 2 to 4. 7 czwartych, a to jest inaczej 1 i 3 czwarte. I zobaczmy, że bez żadnego układu równań w zasadzie w jednym działaniu byliśmy w stanie od razu policzyć a. Tylko trzeba pamiętać ten wzór. No dobra, no to jeszcze weźmy jedną prostą i tutaj mamy takie punkty c minus 4, 5 i d 2 minus 4. Teraz załóżmy, że y2 i x2 będzie w punkcie D, a x1 i y1 w punkcie C. No to mamy kolejno tak. Minus 4 odjąć 5 podzielić przez 2 odjąć minus 4.
Tu znowu minus razy minus da nam plus, czyli mamy tak, minus 9 podzielić przez 6. Tutaj oczywiście możemy sobie skrócić, na górze będzie 3, na dole 2, czyli mamy minus 3 drugie, a to jest inaczej minus 1,5. No i teraz przejdźmy do tego, gdzie mogłoby nam się to przydać, bo może tak być, że dostaniemy dwa punkty i po prostu spytają nas o monotoniczność. I oczywiście możecie sobie to narysować i od razu zobaczyć, czy funkcja rośnie, maleje, czy jest stała. I w zasadzie do tego typu zadań to nie jest nawet potrzebny dokładny rysunek, ale pokażę Wam, jak to zrobić analitycznie, bo jednak mimo wszystko rysunek rzadko przechodzi jako zadanie, raczej trzeba to obliczyć. No i zobaczcie, mamy takie dwa punkty A6, 4, B3, 8. Ja to oczywiście narysuję i żeby ocenić monotoniczność, no to potrzebujemy współczynnika A. Czyli można by było zrobić układ równań, 4 równa się 6a plus b, 8 równa się 3a dodać b, no i metodą na przykład przeciwnych współczynników po kolei to powyliczać, zobaczymy, jakie jest a i ocenimy monotoniczność. Ale skoro potrzebne jest nam tylko a, to możemy właśnie zastosować ten wzór, który już Wam pokazałem, czyli jeżeli y2 i x2 to będzie punkt B i x1 i y1 to będzie punkt A, to mamy kolejno a równa się 8 minus 4 podzielić przez 3 minus 6, to jest 4 podzielić przez minus 3, czyli minus 1 i 1 trzecia. Skoro tak a jest ujemne, a jeżeli jest ujemne, no to funkcja jest malejąca. Pamiętacie to na pewno z odcinka o monotoniczności funkcji liniowej. No i z rysunku też widać, że jest malejąca. To teraz weźmy kolejny przykład. Mamy coś takiego. C minus 3 minus 7, D minus 1, 0. No i tutaj jako y2, x2 weźmiemy punkt D. A będzie równe 0 odjąć minus 7, podzielić przez minus 1, odjąć minus 3. Robimy tutaj te wszystkie sztuczki z minusami. Będziemy mieli 7 drugich, czyli 3,5, a to jest jak najbardziej większe od zera, czyli funkcja jest rosnąca. No i ostatni przykład, punkt E2, 2 i F6, 2. Wstawiamy to pod A, A będzie równe 2 odjąć 2 podzielić przez 6 minus 2, czyli 0 podzielić przez 4, a to się równa 0. No i współczynnik kierunkowy, jeżeli jest równy 0, to funkcja jest stała. A zatem, jak widzicie, jest to pewna oszczędność czasu, więc dobrze jest znać ten wzór. Ale to nie są jedyne wzory do funkcji liniowej, które troszkę nam przyspieszają robotę, bo są jeszcze wzory na punkty przecięcia się z osiami x-ów i y-ów danej funkcji liniowej. I weźmy sobie, narysujmy taką funkcję, zaznaczmy w niej punkty a i b, Jej wzór to będzie y równa się minus 2x dodać 4. No i gdy chcemy policzyć punkt przecięcia się z osią y, to za x wstawialiśmy 0, czyli by nam wyszło y równe 4, ten punkt miałby współrzędne 0, 4. Natomiast jeżeli chcemy policzyć punkt przecięcia się z osią x, to za y wstawialiśmy 0, mielibyśmy wtedy 0 równa się minus 2x plus 4, dodać 2x, 2x równa się 4, podzielić przez 2, x równa się 2, a skoro tak współrzędne punktu B to jest 2, 0. I oczywiście taka metoda na piechotę jak najbardziej jest dobra, ale możecie też znać konkretne wzory, które od razu Wam pokażą, jakie są współrzędne tych punktów. Jeżeli zobaczylibyśmy punkt A, no to wzór na przecięcie się funkcji liniowej z osią y to jest po prostu b. Oczywiście chodzi tutaj o drugą współrzędną, bo pierwsza współrzędna jest równa 0. Natomiast jeżeli weźmiemy punkt B, czyli przecięcie się z osią x, inaczej miejsce zerowe, to wzór na pierwszą współrzędną to minus b przez a. Druga jest znana, bo jest to 0. No i zobaczcie, jak mogłoby to wyglądać w przypadku takiej funkcji. Y równa się minus 3x dodać 4. I od razu możemy ocenić, w jakim miejscu ta funkcja przecina się z osią y i x. Weźmy najpierw przecięcie się z osią y. Tutaj b się równa 4. Skoro tak, współrzędne tego punktu przecięcia się z osią y to jest 0, 4. Natomiast miejsce zerowe to jest minus b przez a, czyli minus 4 podzielić przez minus 3, minusy się skracają, mamy 1 i 1 trzecia, więc współrzędne to jest 1 i 1 trzecia i 0. Skoro tak podsumowując, widzicie, że zarówno na współczynnik kierunkowy, jak i na te przecięcia są konkretne wzory i możecie je zapamiętać, jak najbardziej używać. To przyspieszy nam robienie zadań, ale ja polecam też pamiętać metodę robienia tego na piechotę, bo jeżeli zapomnicie te wzory, no to niestety, ale nic nie zrobicie, w ogóle nie ruszycie tego zadania, a jeżeli będziecie pamiętali metodę na piechotę, to po prostu trochę więcej czasu wam to zajmie, ale jednak nie stracicie tych cennych punktów. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.